Cześć, witam Was w odcinku informacyjnym, który ma Was na celu poinformować. Ta, masło maślane. No, w każdym razie dzisiaj jest na kafelki, po prostu nagrywam to na szybko, żeby był krótki filmik, bo mam problem. Nie mogę wysłać dłuższego, takiego normalnej długości filmiku. To, no wiecie, 15 minut mniej więcej, czy 14, już nie mogę wysłać. Mam jakiś problem z internetem, po prostu one się nie chcą wysłać. Więc no, we wrześniu już wrócimy z odcinkami, ale póki co do końca sierpnia nie będzie żadnych. No, przepraszam Was za to, ale nie za bardzo mam na to wpływ. Musiałabym sobie kupić dodatkowy router, czy nie wiem, internet jakiś lepszy. Co jest nie do końca takie głupie, ale jednak to wydawanie bez sensu pieniędzy, bo i tak się naprawi ten internet, podejrzewam, w ciągu kilku dni. A może to po prostu coś mam z komputerem. No, ale w każdym razie przepraszam Was, no i cześć!